Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku 1000 Piw i Napraw. Dzisiaj na warsztat przyjechała sobie SHL M11 trzybiegowa z 67 roku i od razu na samym wstępie mówię, nie jest to mój motocykl, tylko jest to motocykl kogoś ode mnie z rodziny, kto poprosił mnie po prostu o pomoc z ogarnięciem silnika w tej SHL-ce, niesfornej SHL-ce, bo słuchajcie, motocykl został zakupiony chyba ze 2 lata temu. Nie przejeździł za dużo, może z 50 km i okazało się, że ten silnik, chociaż jak twierdził poprzedni właściciel, jest po remoncie, to ten remont musiał być zrobiony bardzo po łebkach, żeby nie powiedzieć inaczej. Myślę, że jest tutaj duże zaskoczenie w tym silniku. Ogólnie nie będziemy się może teraz rozwodzić nad tym, jak ona wygląda, jak ona jest zrobiona. W mojej ocenie jest zrobiona spoko, natomiast silnik no, jest moim zdaniem położony. Co dolega temu silnikowi, już Wam mówię. Silnik mamy tutaj jest 32, czyli dosyć taka popularna jednostka w SHL-kach. Właściwie SHL-ki w tej budzie, można powiedzieć, no wychodziły właściwie tylko z tymi silnikami. Była seria produkowana przez jakieś 8-9 miesięcy z silnikiem W2A, czyli czterobiegowym silnikiem 175. Ten silnik również jest 175 pojemności, tylko że jest trzybiegowy. Problem jest mianowicie tego typu, czyli przeskakujący kopniak. Podejrzewam, że wyrypany jest koszyczek sprzęgłowy, dlatego będzie trzeba tam zajrzeć. Drugą bolączką tego silnika jest to, że o, tak chodzi skrzynia. Tak chodzi skrzynia, a tak naprawdę nie chodzi, bo nie da się tutaj wrzucić trzeciego biegu. Jedynka, dwójka i koniec. Trójka nie wchodzi. Podejrzewam, że ta skrzynia jest tam ściśnięta, sądząc po tym, jak pracuje ta dźwignia, ten wałek. Dlatego skrzynia też idzie jakby do przejrzenia i to bardzo gruntownie. Następną rzeczą, jaka jakby trapi ten silnik, jest brak wolnych obrotów, problem z obrotami, falujące obroty, nieschodzenie z obrotów zbyt szybko, a prawdopodobnie winny jest temu gaźnik Pegas, czyli dobrze nam znany szajs, nasz polski, który na życzenie tutaj klienta będzie wymieniony na gaźnik IKOF. Także gaźnik od CZ tutaj ładujemy, Pegaza wywalamy i będziemy go regulować. Z rzeczy poczynionych tutaj jest zapłon CDI. SHL już jest wyposażona w CDI, więc jest to już o tyle dobrze, że przynajmniej odpala ładnie. Już jeżeli chodzi tam o platyny, zapomnijmy w ogóle o tym. Ustawię zapłon na stroboskop, będzie na pewno spoko, więc tutaj jeżeli chodzi o zapłon, nie muszę w ogóle się tym zajmować, o to się martwić. Co do jakiejś tam kompresji, podejrzewam, że jest niezła, bo podobno na jedynce, dwójce ten silnik ma chęć jechać, ma chęć się odpychać. Ale to wiecie, wszystko wyjdzie dopiero jak to rozbierzemy, jak to wyrzucę na stół, otworzę, to będzie wiadomo, w jakim stanie jest wał, w jakim stanie jest cylinder, tłok, pierścienie, jak wygląda skrzynia, sprzęgło, no dosłownie wszystko. Podejrzewam, że jeżeli ktoś ten silnik złożył, przejechał raptem 50 km i tak chodzi skrzynia, i tak chodzi kopniak, To tam naprawdę w środku może być dobry disaster, ale o tym przekonamy się za chwilę. Ja w tym momencie biorę się za to, żeby ten silnik wyjąć z ramy, wrzucić sobie tutaj na stół i będziemy działać. Proszę bardzo, silnik już mamy na stole. Nawet udało mi się tutaj troszeczkę posprzątać, co jest rzadkością w sumie. No ale wiecie, jak już rozbieramy silnik, żeby mieć to wszystko jakoś tutaj ładnie porozkładane, uporządkowane, no to porządek jakiś na stole by się przydał. Dlatego w tym momencie bez zbędnego pierdzielenia zabieram się za rozbiórkę. Chwilka przerwy w rozbieraniu tego silnika. Chciałem wam po prostu pokazać, co na tą chwilę udało mi się znaleźć i ustalić. Pierwsza rzecz, która wzbudziła mój pewien niepokój, to korek spustowy, jakiś bardzo duży w ogóle i wkręcony na pakuły. To już nie świadczy dobrze o gwincie, który znajduje się tutaj. Pewnie tego gwintu już nie ma i ktoś się ratował w ten sposób, że na pakuły wpierdzielił jakiś większy gwint, jakąś większą śrubkę. Powiedzmy, no z tym sobie jakoś tam poradzimy. Następna rzecz, która wzbudziła mój ogromny niepokój, to na przykład zawleczka tutaj w tłoku. Widzicie dolną część tej zawleczki? O tą. Ona już tutaj prawie wyskoczyła z rowka, właściwie już wyskoczyła i pewnie niewielkim ruchem można by, o, wypiąć. Widzicie? Wypadła. Czyli ten silnik tak na dobrą sprawę był o chwilę od naprawdę dużej tragedii. W sensie ta zawleczka za momencik dosłownie by wyskoczyła, zblokowała się między tłokiem a cylindrem, zniszczyła cylinder, zniszczyła tłok. Tłok to tam powiedzmy pół biedy, tłok i tak jest w pewnym sensie uszkodzony, o czym za chwilę, ale cylinder to już niestety duży ból, bo to jest cylinder żeliwny. Współcześnie takie cylindry nie są robione, no i trzeba by po prostu szukać drugiego albo bawić się w jakieś tulejowanie, więc naprawdę było blisko, no ale w porę udało się ten silnik jakby rozebrać.
Tutaj zobaczcie, w ogóle tłok jest skrócony, ma poobcinany płaszcz. Jeszcze na tą chwilę nie wiem, co ktoś chciał tym zyskać. Jest tak nierówno pościnany, tu jest mniej, tutaj jest bardziej. Pewnie chodziło o jakieś uchylanie się okien, ale jeszcze tego sobie nie mierzyłem, nie patrzyłem, dlaczego on został tutaj jakby skrócony, płaszcz tego tłoka. W dodatku widać, że już tutaj jakieś przedmuchy na pierścionkach się zdarzały, coś już tutaj się zaczynało. Zobaczymy go sobie jeszcze z drugiej strony. Z drugiej strony prezentuje się to w ten sposób. No tutaj jeszcze zawleczka siedzi w swoim rowku, jeszcze siedzi dobrze. Ale mówię, z tamtej strony już byłaby lipa. Wał jak na razie na tą chwilę wygląda na to, że jest dobry, ale to wiecie, okaże się dopiero, jak ja go sobie tutaj wyjmę na stół. Patrząc z tej strony, tu jakichś wielkich niespodzianek nie było. Olej tutaj był w tej części karteru, czyli dobrze, bo tutaj w tym silniku myk jest taki, że ta dokładka, która jest tutaj, pełni też rolę jakby uszczelnienia i smarowania, więc jest to bardzo ważne, żeby dobrze tutaj to wszystko poskładać. No i widzę, że tutaj akurat było to w miarę spoko, chociaż ktoś nawalił dużo silikonu. Ten czarny silikon wychodzi wszędzie, nie tylko tu, także tutaj cylinder był uszczelniany na silikon. No, będzie trochę tego czyszczenia, skubania, to czego nie lubimy najbardziej. Pozytywna rzecz jest taka, że tutaj nie była zerwana nakrętka na wałku zdawczym, więc gwint jest cały, nakrętka jest cała, fajnie, bo nie będę musiał szukać tego elementu. Ale dziwne jest na przykład to, że zobaczcie, jak bardzo przekoszony jest wałek. W sensie, zobaczcie, tutaj jest taka mała szczelina, a tutaj już jest taka duża, no nie? I podejrzewam, że to może mieć bezpośredni wpływ na to, co się dzieje z tą skrzynią biegów, że ona jakoś tak ciężko chodzi. Myślę, że to może być coś na rzeczy. Okaże się, jak sobie go rozpołowimy. Wróćmy jeszcze na drugą stronę. Z drugiej strony zastanawia mnie troszeczkę grubość tego sprzęgła, bo tutaj jak widać te tarczki kończą się dużo niżej niż ten kołnierz, kosza. Z tego co zawsze pamiętam, co składałem jakieś WS-ki czwórki, to zawsze robiłem tak, żeby to było na równo. Nie wiem, czy w tej chwili tutaj nie brakuje jakiejś tarczki, czy jakiejś przekładki. Będę to rozbierał, to się okaże. Łańcuszek, no lata, lata niestety, luz dosyć spory. Tutaj widać podkładka zaklepana, zniszczona, taka już zdewastowana, trzeba będzie ją wymienić na nowo. Biorę się dalej do roboty. Był silnik, nie ma silnika. Chodźcie, pokażę wam, o co chodzi, co jeszcze tutaj zauważyłem w nim niepokojącego. Zobaczymy sobie taki jego ogólny stan techniczny, jakie błędy zostały tutaj popełnione, bo niestety troszkę ich było. Dobra, lecimy sobie po kolei od lewej. No tutaj pokrywa, nic tutaj w niej niepokojącego nie ma, jest ok, nawet fajny tam jeszcze uszczelniacz w niej.
O tej pokrywie już Wam z grubsza coś tam mówiłem, w sensie tutaj uszczelnienia. Jak widzicie, tam jest simmering dodatkowy. Tutaj musi krążyć olej, który smaruje dodatkowo łożysko, więc tutaj jakby też większych zastrzeżeń nie mam. Lecąc dalej, mamy już otwarty silnik. No i mamy karter, tak? Karter, który jest ogólnie ładny. Nie widać, żeby był tutaj rozbierany przez jakiegoś rzeźnika. Kartery nie są pokaleczone, nie ma żadnych dziobów po jakichś wkrętakach, siekierach i tego typu rzeczach. Mamy tutaj całkiem ładny tryb zdawczy, który jest w bardzo dobrym stanie. Nawet widzicie, jeszcze jest tutaj tak sygnowany WFM. Tak, mamy też tam nowe łożysko pod spodem. Jest i tulejka, która jest w całkiem niezłym stanie. Więc jakby tutaj do karteru raczej nie mam się co czepiać. Łożysko jest też w porządku. Jeżeli tutaj chodzi o jego taki stan, nic nie ułamane, nic nie wyszczerbione. Karter jest w porządku. Do niego jeszcze za chwilkę wrócimy. Tutaj mamy, słuchajcie, sprzęgło, do którego też większych zastrzeżeń nie mam. Widać, że ktoś tarczki zmieniał, przekładki niepopalone, nie są fioletowe, są ok. Do kupienia na pewno będzie zębatka zdawcza, bo jak widzicie jest wyjechana już w igiełki. Już jest położona dosyć mocno, za chwilkę te ząbki zaczęłyby się stąd wyrywać, więc zębatka jakby jest do kupienia. Kosz sprzęgłowy. Kosza bałem się najbardziej, sądziłem, że będzie z nim jakiś problem, ale tak naprawdę problem leży w tej pierwszej zębatce. Jak widzicie, ona tutaj już jest dosyć mocno położona. Jest to skutkiem tego, że po prostu słabo zazębiała się z półksiężycem od wałka kopniaka, natomiast sam kosz sam sobie jest ok. Jak widzicie, nie jest tutaj wywalony od przekładek, od tarczek. Tutaj jest wszystko z nim w porządku. Nawet ten jakby zatrzask, który jest pod tą zębatką, jest wszędzie pozakańczany ładnie kątem prostym, więc jest w porządku. Więc myślę, że tutaj jedynie skupimy się na tym, aby wymienić właśnie tą zębatkę, którą teraz się bawię i półksiężyc, który z tą zębatką się zazębia, czyli właśnie ten od wałka kopniaka, wałka rozrusznika, zwał jak zwał, bo jak widzicie, o tutaj te zęby strasznie wyrypane, strasznie położone, o teraz dobrze widać, więc absolutnie taki element do tego motocykla wrócić już nie może. Jeżeli chodzi o wał korbowy, muszę Wam powiedzieć, że jest całkiem w porządku. Tutaj żadnego problemu na dole, na tym łożysku nie ma. Tutaj wszystko sztywno. Na główce też nie, tam tulejka jest w porządku. Jeżeli chodzi o wał, no to tutaj widzę, że ktoś sobie jakieś dziobki robił. Prawdopodobnie łożysko obracało się na wale i ktoś się w ten sposób ratował. Jeszcze zobaczę, co z tym zrobić. Czy jakoś temu da się zapobiec, żeby te łożyska się nie obracały, bo w gruncie rzeczy wał jest ok. Tutaj jakby do wału nie mam zastrzeżeń. Prawdopodobnie był w jakiejś tam regeneracji przed złożeniem tego silnika, więc i nie ma jakiegoś dużego przebiegu. No raptem te 55 km czy ileś. Jeżeli chodzi o tłok, no to tłok jest do wymiany z dwóch względów. Pierwsza sprawa, że jest tutaj pościnany.
Tutaj jakieś już przedmuchy były, ale to raczej wina pierścieni. Ale druga sprawa to to, że z tłokiem współpracuje cylinder. A cylinder niestety, teraz jak mu się tak dokładnie przyjrzałem, to zauważyłem, że ma takie podłużne rysy. Gdzieś z którejś strony, właśnie teraz nie wiem gdzie, o tu. O tutaj są takie rysy, które są pod palcem bardzo mocno wyczuwalne. O Jezu, ciężki ten cylinder. Są bardzo mocno wyczuwalne tutaj pod palcem. No i w dodatku ten próg, no tutaj jest już na tym cylindrze. W dodatku no jest też sporo mniejszych rysek, co by świadczyło o tym, że ktoś jeździł na przykład bez filtra powietrza, wpadał tutaj syf, piach, kurz i niestety wyjechał go, więc leci do szlifu. Tłok zamawiamy nowy, kupujemy nowy, będzie on dopasowany od razu do szlifu, w sensie, że kupię tłok i tłok poleci sobie razem z cylindrem do szlifu, będzie odpowiednio spasowany pod ten konkretny cylinder. Lecąc dalej, mamy tutaj drugi karter, na którym jeszcze w dużej mierze jest uszczelka, którą zaraz będę czyścił. Lecz też nie wygląda na to, żeby był jakiś pokaleczony, pouszkadzany. Łożysko też jest tutaj w porządku. Jeżeli chodzi o sam zmieniacz biegów, on teraz pracuje bardzo dobrze. Nie ma już takiego ruchu tej dźwigni, takiego powolnego, że ona nie chce wracać, a skutkowało to tym, że ten wałek właśnie od zmieniacza biegów opierał się bardzo mocno w tym miejscu o karter. Nawet widzicie, on jest tutaj taki wyślizgany, wręcz nawet taki pokaleczony w tym miejscu. Dlatego tutaj trzeba będzie coś pokombinować z dystansowaniem tego wałka lub z uszczelką. Gdzieś będzie trzeba po prostu trochę uciec z wymiarem, żeby tutaj już nie dochodziło jakby do podpierania się tego wałka o karter, bo to było pewnie przyczyną tego, że ta wajcha bardzo tak ciężko chodziła. Teraz ta skrzynia pracuje całkiem nieźle i kiedy tak sobie ją oglądam, to muszę wam powiedzieć, że nawet podejrzewam, że na przykład taka przesuwka, że ona jest nowa w ogóle. Tak samo jak ta zębatka. Też podejrzewam, że ona jest nowa. Skrzynia tutaj wygląda bardzo dobrze, ale jeszcze będę musiał pewnie przy składaniu skupić się na tym, żeby ją wydystansować. Tutaj ktoś, kto zabezpieczał jakby zmieniacz biegów, no jak widać słabo wyszło. Tutaj też rusza się ta podkładka. Generalnie karter jest ok. Z drugiej strony popełniony błąd, czyli założone łożysko z osłonkami metalowymi, co skutkuje tym, że nie ma ono dobrego smarowania tam wewnątrz. Olej swobodnie nie przelewa się przez kuleczki, smarując je. Pamiętamy o tym, że zawsze jak zakładamy do skrzyni łożyska, zakładamy je wyjmując te zabezpieczenia. Tutaj łożysko nowe, łożysko eleganckie, nie należy się go czepiać. No i w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten karter. Tam jeszcze był problem gdzieś z tym korkiem spustowym. O, tutaj. Tutaj będę musiał zrobić na nowo gwint, dorobić jakiś korek, tak żeby to miało ręce i nogi.
Lecąc dalej, co? Głowica jest ok. Jest przykopcona, ale nie ma tutaj śladu po jakichś deszczu meteorytów, nic tutaj w nią nie waliło, więc jest ok. Łańcuszek, no ze sporym luzem, pewnie zamówimy drugi. Tutaj nowe łożysko, tam też nowy uszczelniacz. Tutaj był też popełniony błąd, to jest element kosza sprzęgłowego, zabezpieczenia kosza sprzęgłowego, bo to jest nakrętka, a tutaj, jak widzicie, tam pod spodem jest taka tulejka jakby, ona służy do tego, żeby zabezpieczać, zaginać ją i zabezpieczać tą nakrętkę przed odkręceniem. Tutaj w tym silniku nie było to zrobione i pewnie za jakiś czas ta nakrętka odkręciłaby się, odkręcając całe sprzęgło podczas jazdy, co mogłoby skutkować dużymi uszkodzeniami w silniku, w zależności od tego, z jaką prędkością by się jechało. Jeżeli chodzi o jakieś tam rzeczy, no tutaj zębatka od łańcucha w porządku, nowa podejrzewam, bo nie widać po niej żadnych śladów zużycia. No i tak, no z grubsza tyle, co wam mogę tutaj o tym silniczku powiedzieć. Ja w tej chwili biorę się za to, żeby umyć to wszystko, poczyścić ten silnik, czyli to jest ten taki najgorszy element całej roboty. Mycie, czyszczenie, szorowanie, skrobanie. Oszczędzę wam tego trudu, posiedzę sobie przy tym sam. Zamawiam dzisiaj graty, więc pewnie w przyszłym tygodniu będziemy już ten silnik składać i mam nadzieję odpalać. Do roboty!